Trochę czasu. To chyba dobry moment, żeby przyjrzeć się tej masce. O, to MJ. <clears throat> Cześć, MJ. Jeszcze nie śpisz?
Nadrabiam zaległości. Widzę, że miałeś dzisiaj niezłe starcie z Szokerem.
Ta, był wyjątkowo wojowniczy. W każdym razie dzięki za kolację. Ile ci wiszę?
Co powiesz na przysługę? Wciąż masz tę maskę z galerii?
Tak, właśnie wybieram się do Feast, żeby zapytać o nią Martina Lee.
Martina Lee? Po co?
Ukończył historię sztuki. Jeśli ktoś może coś wiedzieć o pochodzeniu tej maski, to on.
Ekstra. Informuj mnie na bieżąco, dobra? Jak mówiłam, wydaje mi się, że to grubsza sprawa i zamierzam ją opisać.
Jasne. Czyli, że mogę dzwonić, kiedy chcę?
Jasne, kiedy tam chcesz.
Więc chyba znowu rozmawiamy. Już prawie ranek. Niedługo zjawi się pan Lee. Może coś zjem? Pan Lee powinien być już w swoim gabinecie.
Peter! Czego ci trzeba?
Przepraszam, że przeszkadzam. Moja przyjaciółka Mary Jane jest reporterką. Pisze artykuł o imporcie dzieł sztuki i znalazła coś. Potrzebuję opinii eksperta. Wiem, że pan ma wykształcenie.
Który być może w końcu mi się do czegoś przyda. Pokaż, co tam masz. Ciekawe. Gdzie to znalazła?
Nie jestem pewny. Co to takiego?
Replika chińskiej maski operowej. Od lat takiej nie widziałem. Ten symbol z tyłu oznacza demona.
Demona?
Mój ojciec w dzieciństwie czytał mi historię o duchach, w których były ta maska i symbol. Strasznie się ich bałem.
Peter, słuchaj. Ta maska może wiązać się z niebezpiecznymi ludźmi. Niech Mary Jane znajdzie inny temat.
Może jej coś grozić?
Tego nie wiem. Warto ryzykować?
Hej.
Symbol wewnątrz maski oznacza demona. Pan Lee się wystraszył. Nigdy go takiego nie widziałem. Powiedział nawet, żebyś odpuściła tę sprawę.
Jeszcze czego? Myślisz, że pan Lee wie więcej niż twierdzi?
Nie, chyba po prostu odezwały się jakieś dziwne wspomnienia. Wiem, że miał dość trudne dzieciństwo.
Jasne, ma sens. Demony. Chwytliwa nazwa. Dobra, biorę się do pisania. Pa!
Cóż, poszło lepiej niż myślałem.
Mam trochę wolnego czasu przed wizytą w laboratorium. Zobaczmy, czy na mieście jest coś do zrobienia.
Wszystkie jednostki. Trwa pościg za autem. Celem zdarzenia jest Dutchtown. Odbiór.
Dobra, nie dostaniesz 5 gwiazdek.
Skoro nie chcą przysłać wsparcia, niech on działa!
To już jest chamstwo. Czas na wysiadkę. Tak kończy gang, który nie umie jeździć.
Peter, rozmawiałam z panem Lee. Martwi się. Wplątałeś się w coś niebezpiecznego?
A, to tylko temat, który bada Mary Jane. Nie martw się, dopilnuję, żeby uważała.
Proszę, powiedz, że do siebie wróciliście.
Rozmawiamy ze sobą, to już coś. Mam nadzieję, że pan Lee nie jest zły.
Po prostu się martwi. Przyznam, że trochę mnie to poruszyło. Wiedziałam, że cię lubi. Podziwia to, jak chętnie pomagasz innym. Myślę, że widzi w tobie odbicie młodszego siebie. Dwie piekielnie bystre sieroty.
Ja też go podziwiam. Masz świetnego szefa, ciociu.
Powtórzę mu to. Kocham cię, Peter.
Do wszystkich mamy handel narkotyków.
Halo?
Peter, tu doktor Octavius.
O, co słychać?
Kapral Texidor przyszedł na próbę.
Na śmierć zapomniałem. To znaczy nie zapomniałem, tylko zaraz tam będę.
Spóźnialstwo zaczyna wchodzić ci w nawyk. Weź się w garść, Parker. Stać cię na więcej.
Ach, ma rację. Straciłem rachubę czasu. Uff.